Cześć zegarkowicze, z tej strony Maciek z minuta kropka p l. Wjechała do nas znowu perełka po raz kolejny. Popatrzcie, piękna drewniana szkatuła. Sygnowana Atlantikiem z góry, jak i z dołu. A w środku, w środku mamy hita. Zegarek Atlantika na sto trzydziestopięciolecie. Można powiedzieć, że to pilot, sekundnik na godzinie dziewiątej. Pasek dodatkowy w kolorze brązowym, który jest na szybki klik, już Wam pokażę, żebyście widzieli. O, szybki klik, możemy sobie go szybko wymienić. Zegareczek jest limitowany, tak jak mówiłem. Widzimy sto trzydzieści pięć. Nasz zegarek jest czterdziesty czwarty. Brązowy pasek z szybkim klikiem. Jest to zegarek mechaniczny, czyli nie mamy wahnika, tylko nakręcamy go z koronki. Rezerwa chodu tego zegarka to około pięćdziesiąt trzy godziny, a jest to mechanizm Atlantika, manufaktura A T L trzy. Zapięcie mamy motylkowe, sygnowane również logo Atlantika. Koroneczka z logo Atlantika. Tak jak mówiliśmy, pokazana limitacja na boku zegarka. Już Wam pokazuję, co mamy dalej dołączone do zegarka. Mamy tak, kartę gwarancyjną. Tutaj mamy warunki gwarancji, instrukcję obsługi w języku polskim. No i co najważniejsze, certyfikat manufaktury tego otóż zegarka. Jak otworzymy sobie, mamy pokazane, jaki to jest zegarek, z jakim mechanizmem, numer referencyjny oraz miejsce wpisania naszego modelu, czyli zero czterdziesty czwarty model na świecie. Zegarek jest dostępny u nas na sklepie. Kupujcie, bo to jest prawdziwa perełka. Ostatnio nam bardzo szybko zeszła. Cena tego zegarka to dziewięć dziewięćset. Zachęcamy do zakupu.